Grzegorz Braun.
Szczęść Boże. Kłaniam się tym, do których jestem frontem i afrontem. Bardzo przepraszam, ale tak reżyseria, która nie jest w moich rękach wyjątkowo, o tym przesądziła, więc będę starał się jakoś tutaj operować między wami, szanowni drodzy, kochani. Chciałbym naprawdę, chciałoby mi się jeszcze raz przywitać was wszystkich, tych wymienionych, niewymienionych, bo to jest wspaniałe, imponujące zgromadzenie. Tu właściwi ludzie na właściwym miejscu. Rzeszów, Podkarpacie. Jeśli Polska jest działką numer 1 na globusie, a jest, to Podkarpacie jest działką numer 1 w Polsce, w jej aktualnych granicach. Dawne województwo lwowskie, przypominam. Tu właśnie działamy politycznie i zostaliśmy bez naszej woli i bez entuzjazmu, ale zostaliśmy przez okoliczności zewnętrzne natury geostrategicznej wysunięci na pierwszą linię frontu. I tu na Podkarpaciu bardzo wiele się rozstrzyga. Rozstrzyga się kształt relacji wewnętrznych, ale też i międzynarodowych, w których znajdziemy się za lat parę. Oby nie było to straszne przebudzenie. Tu na Podkarpaciu rozstrzygają się relacje Polski, Najjaśniejszej Rzeczypospolitej, z eurokołchozem. To tutaj toczy się przecież bitwa o polskie rolnictwo. O to, czy ona zostanie zaorane na życzenie ekoterrorystów, eurofederastów, czy przetrwa. Tu, na Podkarpaciu, ważą się losy świata, szanowni państwo, bo lotnisko Jasionka jest zaznaczone bardziej jaskrawym kolorem na mapach strategów i geostrategów niż, dajmy na to, baza Ramstein. Od paru lat to my jesteśmy tym czakramem geopolitycznym na styku geopolitycznych płyt tektonicznych. No i zaczęła się i pięknie się rozwija kampania samorządowa. Niektórym się zdaje, że kampania samorządowa to jest taka zupełnie inna para kaloszy, w której tamte wszystkie wielkie sprawy schodzą na dalszy plan, nie mają znaczenia i może w ogóle zbyteczne i nietaktowne jest mówienie o tych kontekstach walki o Polskę, walki o cywilizację łacińską, walki o przetrwanie.
Bo nasza chata z kraja, bo w samorządach małe rzeczy się rozstrzygają. Otóż nie małe. Otóż właśnie od paru lat to bardzo wyraźnie widać, że rozstrzygają się tutaj rzeczy największe. I tam, gdzie rząd Polaków osierocił, zdradził i wystawił do wiatru, tam samorząd musi przyjść Polakom w sukurs. Polacy samym sobie muszą przyjść w sukurs. A i to jest właśnie ta kadencja. I wy, szanowni, drodzy, kochani, którzy idziecie teraz do władzy, nie bójmy się tego słowa, bo to jest władza. To nie jest zabawa. To nie jest herbatka u cioci na imieninach. Idziecie na zwarcie z tymi wszystkimi przeciwnościami, które prowadzą i w znacznym stopniu już doprowadziły do atrofii, zaniku polskiej państwowości. A państwo polskie, chociaż w tym gronie potrafimy się zdobyć na bardzo ostry krytycyzm wobec tego państwa w jego aktualnym kształcie i formie, ale państwo polskie jest to coś, do czego wszyscy jesteśmy, mam nadzieję, przywiązani. Równie skrajnie przywiązani, jak skrajnie krytyczni w niektórych kwestiach. I w związku z tym musimy ratować Polaków, jakiż to paradoks, przed działaniami i zaniechaniami państwa polskiego, rządu warszawskiego, ale tak ratować, żeby tego państwa nie stracić. Takimi być patriotami Podkarpacia, żeby zachować spoistość Rzeczypospolitej. Nie tylko terytorialną, prawno-ustrojową. Więc jestem bardzo szczęśliwy i dumny, że do tych wyborów z Podkarpacia, z Rzeszowa, ale tych wszystkich innych miast, gmin, których nie wymienię tutaj dzisiaj z konieczności, ale one się zaprezentują Państwu w najpiękniejszy sposób poprzez prezentację niektórych naszych kandydatów. Jestem dumny, że idą razem konfederaci i bezpartyjni samorządowcy. Bezpartyjni samorządowcy, którzy niekoniecznie są zrzeszeni, zorganizowani pod tym szyldem, ale oni po prostu są bezpartyjnymi samorządowcami. O, nasze jedynki do Sejmiku Województwa Podkarpackiego. No nie mogę się oprzeć. Jednak tak, pan Tomasz Buczek z Rzeszowa. Niech pan się eksponuje, panie Tomku, bo to jest rzadka rzecz. 2 metry bieżące kandydata, prawda? Pan Tomasz jakby co jest waszym posłem in spe, gdybym ja się gdzieś zapodział, to nie będzie wyrwy w szeregach, dlatego że jest pan Tomasz. Ale tymczasem, żeby nie rdzewiał, do sejmiku wojewódzkiego. Bardzo dobrze rokująca jedynka.
Po sąsiedzku z okręgu sąsiadującego. Właśnie, bo to jest też dobra wiadomość, że ten urodzaj na Konfederację i bezpartyjnych samorządowców tutaj jest już dowieziony. Dowiedziony, nie jest hipotezą, tak? Mamy dwóch posłów z Podkarpacia. Andrzej Zapałowski, panie profesorze, on już poseł, on nie kandyduje, ale układa i rozprowadza. I w tym jest wielka nadzieja Podkarpacia, szanowni państwo, więc z tamtego okręgu po sąsiedzku to jest też taka gratka. Niektórzy w tych ostatnich latach zetknąłem się z przejawami takiej tęsknoty, żeby dało się posłów Konfederacji sklonować. Więc u nas na Podkarpaciu to się w jakiejś mierze udało, bo my mamy rezerwowego Berkowicza tutaj w zanadrzu, prawda, pan Adam? I tak nadrabiamy brak daru bilokacji, który jeszcze niewymodlony, może kiedyś uda nam się osiągnąć, ale właśnie dzięki tym okolicznościom nadzwyczajnym Berkowicz może być jednocześnie w Sejmie w Warszawie, w swoim macierzystym Krakowie i u nas na Podkarpaciu. Tak, Bogusław Tofilski, żołnierz ze Stalowej Woli i okolic, z Niska, ziemia niżańska. To jest, proszę państwa, mój powrót do korzeni po latach, bo 100 lat temu Braunowie, także i w Nisku, bywali i urzędowali. Tak. Pan, mam nadzieję, radny przyszły z Boch, z Dębicy i okolic. To jest właśnie sewrski wzorzec metra bezpartyjnego samorządowca, prawda? Autentycznie bezpartyjny, autentycznie samorządowiec, zajmuje się nie wielką geostrategią, ale zajmuje się tym, żeby było czym i po czym dojechać, tak? Drogi, fundusze regionalne i eurokołchozowe. Tak. Pan radny Majkowski z Przemyśla, który robi na bardzo newralgicznym odcinku. No, mówiłem o tym, że to właśnie Podkarpacie jest na pierwszej linii frontu, więc tak zwane wrażliwe relacje polsko-ukraińskie. To tam w Przemyślu też się rozstrzyga, czy Polacy będą u siebie na swoim, czy ukrainizacja i banderyzacja Polski będzie postępowała bardzo podstępnie, także i u nas na Podkarpaciu. I głowa w tym radnego Majkowskiego, żeby te zamysły i ta praktyka, żeby nie była uwieńczona sukcesem, a jest to właściwy człowiek na właściwym miejscu, Związek Gmin Fortecznych. O, może z różnych jego zajęć tylko to wymienię. Mój stryjeczny pradziadek, brat starszy mojego dziadka, walczył 100 lat temu o to, żeby Przemyśl pozostał polski, więc teraz ten Przemyśl, mam nadzieję, będzie w dobrych rękach. Czy ja się zanadto rozgadując nie pominąłem jakichś kandydatów do sejmiku? Nie, sejmik jedynki, wybaczcie, wszyscy inni kandydaci znakomici, że was dzisiaj nie wymienię i nie wezwę po imieniu, ale siedzi tutaj obok pana marszałka Bosaka siedzi pani Karolina Pikuła, podkarpacka Wunderwaffe, dziś rzucona na trudny odcinek. Tak, w naszych prawackich bańkach znana i lubiana jako osoba aktywna w ostatnich latach. To ważne. Wtedy, kiedy inni siedzieli po kątach, żeby nie powiedzieć w mysich dziurach siedzieli, pani Karolina wychodziła na front walki o wolność, godność, zdrowie, życie, majętność, a i takie tam, prawda? Wszystko, co jest Polakowi, normalnemu człowiekowi do życia niezbędnie potrzebne. I dziś kandyduje na urząd prezydenta miasta regionalnie stołecznego, miasta Rzeszowa, i przewodzi jednej z list do Rady Miejskiej. I szanowni Państwo, to jest ten wybór, przed którym wszyscy na Podkarpaciu i w Polsce stoją. Ten wybór, który właśnie w tych wyborach zostanie dokonany. Wybór między schabowym a świerszczowym. Między własnym samochodem z silnikiem paliwowym a zbiorkomem bądź też aresztem domowym de facto w 15-minutowym getcie, które także i w Rzeszowie władze obiecały urządzić, sprowadzając Zielony Ład i inne brednie, także i bezeceństwa, bo ład nie tylko zielony, ale też i tęczowy zagraża, zagraża, realnie zagraża, szanowni państwo. Więc są to wybory trudne, bo czasy ciężkie, ale kiedy były łatwe, a z drugiej strony naprawdę dziecinnie proste wybory, które mam nadzieję zostaną dokonane przez naszych wyborców. Wybór normalności, wybór wolności, która nie jest samowolą, Wybór majętności, a nie żebractwa i losu chłopa pańszczyźnianego, nawet jeśli z etatem profesorskim, to przywiązanego do etatu w korporacji, w administracji, biurokracji. To jest prosty wybór. Konfederacja i bezpartyjni samorządowcy. Jestem bardzo dumny, że razem, że pokazaliśmy sobie wzajemnie naszą zdolność do tego, żeby nie garnąć pod siebie, ale szerszym frontem iść do wyborów samorządowych. Bardzo dziękuję wszystkim kolegom posłom i nie tylko, którzy przybyli. Pan Witold Tumanowicz jeszcze raz, Andrzej Zapałowski, no to on tu, jemu nie ma co dziękować, bo on tu jest u siebie na Podkarpaciu. Konrad Berkowicz i pan marszałek Krzysztof Bosak. Tak, szanowni państwo, idziecie do tych wyborów? Idziecie do tych wyborów już nie na etapie pospolitego ruszenia, które wychodzi z lasu i gdzieś tam musi się wstępnie dopiero ogarnąć. Idziecie, szanowni państwo, jakkolwiek wielu z nas jest przyzwyczajonych do tego, że nasze funkcjonowanie na scenie politycznej jest taką egzotyką, że my w naszych prawackich bańkach wolnościowych, narodowych, konserwatywnych, tradycjonalistycznych, że my jesteśmy egzotyką. Więc tu widać, że nie jesteśmy egzotyką, że to my nadajemy ton, wytyczamy trend, to myśmy się nie pomylili w kluczowych sprawach w ostatnich latach. Nie popieraliśmy zamordyzmu covidowego, nie popieraliśmy abdykacji suwerenności na rzecz eurokołchozu, nie popieraliśmy bredni, bezeceństw, głupot, zielonych, tęczowych, różowych, co tam można najgłupszego wymyślić, to właśnie teraz jest podniesione do rangi doktryny jedynie słusznej, a myśmy tego nie popierali, nie popieramy i popierać nie będziemy, bo jesteśmy za wolnością, za normalnością, za majętnością, bo bez majętności nie ma wolności ani różnych innych rzeczy. Więc ruszacie do tych wyborów jako już nie pospolite ruszenie, ale formacja nie byle jak ukonstytuowana. Fakt, że z naszego grona Z naszego grona mamy nie tylko posłów, którzy tworzą już nie kółko graniaste, ale klub parlamentarny, że z tego grona Sejm Rzeczypospolitej Polskiej ma członka prezydium, wicemarszałka Sejmu, no to są dla was bardzo, mam nadzieję, poważne, niosące otuchę fakty, ale też i zobowiązanie. Chodzi o to, żeby rzeczywistość na poziomie samorządowym nadążyła za rzeczywistością na poziomie parlamentarnym i rządowym. Jeszcze raz dziękuję gościom, współgospodarzom, bardzo dziękuję kandydatom za to, że stają w szranki. Dziękuję i proszę o jeszcze. Z Panem Bogiem.